Naszym celem jest realizacja programu. Zdobycie większej ilości mandatów, wejście potencjalne do koalicji to nie jest cel sam w sobie. To jest tylko narzędzie do realizacji naszego programu, a ten program, jak mówiliśmy, tutaj jest skierowany dla każdego człowieka. Na pewno bardzo mocno wzmocni sprawiedliwość społeczną i ten kierunek polityki prorodzinnej w naszym kraju. Jeżeli mówimy o szansach, sądząc po spotkaniach z wyborcami, na pewno mamy ogromne szanse nawet podwojenie dotychczasowej sytuacji naszej w parlamencie. Czyli mamy ośmioosobowy klub parlamentarny, to jest wielkie osiągnięcie polskiej społeczności, nie tylko zresztą polskiej społeczności, bo pod naszym szyldem startują też inne mniejszości narodowe, jak też Rodowici i Litwini, przecież mamy ich na swych listach, ale to jest wielki sukces właśnie tego kierunku polityki uczciwej, opartej na zasadach, polityki prorodzinnej, polityki w kierunku sprawiedliwości społecznej. Jeżeli będziemy więcej mieli parlamentarzystów, jest szansa, że ich będzie kilkanaście, na pewno ta opcja, ten kierunek będzie wzmocniony i na tym zyskają zwykli obywatele naszego kraju, nie tylko zresztą mniejszości narodowe, Polacy lub inni, ale też i Rodowici, Litwini, którym też nie żyje się łatwo na Litwie. Jak wiemy, sytuacja gospodarcza często jest o wiele gorsza, jak tutaj w Wilnie czy wokół Wilna.